Ale fajna zabawa, prawda, misiu? Ojej, chyba jestem głodna. Chcę jeść! Co się dzieje? Kto krzyczy? Muszę pędzić na pomoc mojej młodszej siostrze. Spokojnie. Co ja słyszę? Ktoś wzywa pomocy. Muszę biec do mojej wnuczki. Co to za hałasy? Chyba na mnie czas. Lecę. Jestem głodna. Przygotujcie mi coś dobrego. Czas na challenge. Chcę takiego pierniczka. Pyszny, słodziutki. No to do dzieła. Łatwizna.
Okay.
Zrobię to. Dobra, to mam i to też. Dziadku, spójrz.
Hey!
Co? Już? Jestem gotowy. Od czego zacząć? Dobra, przystępuję do pracy. Potrzebuję miodu. Najpierw go podgrzeję. Tak lepiej. Oczywiście trzeba dodać cukier i cynamon, żeby było pysznie. Wrzucę to wszystko do garnka i wymieszam. Jakie piękne ciasto piernikowe mi wychodzi. Rewelacja. Pora wyłączyć. Jeszcze tylko troszkę składników. W tym olej. Teraz już na pewno jest dobre.
Okay.
A, brakuje jeszcze jajek. Wezmę ze dwa. Skorupek nie potrzebuję.
Bingo!
Okej. Dorzucę jeszcze trochę mąki. A teraz to wszystko mieszamy. To będzie super danie. Ciekawe, jak idzie pozostałym. No to patrz. Potrzebuję miksera. Ojej, jestem cała w mące. Jak to się stało? Musisz działać ostrożniej. A ja wezmę deskę i pergamin. Użyję ich do rozwałkowania ciasta. Wyszło wspaniałe. Właśnie tak. Teraz je rozwałkuję, ale najpierw na wierzch położę kolejny arkusz. Zrobię równiutki kawałeczek. Co jeszcze będzie mi potrzebne?
I've got it!
Wezmę foremkę. Taką w kształcie ludzika. Będzie idealna, żeby zrobić fajnego pierniczka. Zrobię ich nawet kilka, żeby Kate była zadowolona. Rewelacyjne ciasteczka. Teraz wystarczy je tylko ułożyć na blasze i upiec, co właśnie zrobię.
Gdzie tam mamy piekarnik? O, już jest nagrzany. Położę na samym dole. W porządku, można odpocząć. Jestem gotowa. A co u ciebie, dziadku? Mam takie ciasto, aż się w głowie kręci. Co tam w następnej kolejności? Racja, wezmę te narzędzia. Będę ich potrzebował. I wezmę kilka kolorowych markerów. Chwileczkę. Ojej, jakie ostre! Co za pech! Biedny dziadek. Jeśli podmucham, to będzie lżej. Już mi przeszło. A ciebie jeszcze potrzebuję. Zrobię takie kółko i obrysuję je czarnym kolorem. Właśnie tak, żeby było lepiej widoczne. Teraz zmierzę linijką. O! Z tego będzie ładny element mojego piernika. Jeszcze tylko trochę. No i proszę, będę miał genialny geometryczny piernik.
I've got it.
A teraz wykroję to wszystko szpatułką. Jeden kawałek. Drugi. Wszystko dokładnie wytnę. Jeszcze kółko. To będzie coś niesamowitego. A reszty się pozbywam. Po co mi to? Teraz układam wszystkie kawałki osobno na blaszę i podpiekam. Okej. Piekarnik mamy tutaj. O, tam się już coś piecze, ale to nie szkodzi, jest dużo miejsca. No.
I've got it.
Czekamy. A ja zrobiłam kulki z ciasta. Wszystkie są już gotowe. Teraz będę je malować. Zrobię ciasto w różnych kolorach. Najpierw pomarańczowy. Niech będzie tutaj. Dodam też inne kolory. Ten potrzebuje czerwonego. Ej, no wyciskaj się! Co jest? Utknęło! O nie, trafiło mnie prosto w twarz. Co to ma być? Co robić? Jestem cała zachlapana. To to! Co to za czerwony potwór? To przecież farba, zaraz ją zetrę, zobacz. Lili, to ty? Tak, to ja, już mnie poznajesz. Tak. Teraz troszkę czerwonego. Od razu lepiej.
I've got it.
A teraz zrobię kiełbaskę z zielonego kawałka ciasta. Wezmę je wszystkie. To będzie tęczowy piernik. Będzie bardzo ładny i pyszniutki. Teraz uformuję kolorowy kawałek ciasta. No fajnie mi to wychodzi.
I've got it.
Muszę go jeszcze podzielić. Zrobię kilka pięknych, okrągłych pierniczków. I jeszcze jeden. Wszystkie będą inne. Ale fajnie wyszło. Brakuje mi tylko perłowej posypki. Doda ciasteczkom odrobinę magii. Wow, jak pięknie! Ułożę to wszystko na blaszę i pójdę podpiec moje piękne pierniczki. Wkładam je do piekarnika. No i to wszystko. Pozostało tylko troszkę poczekać.
Awesome!
Myślę, że moje pierniki są już gotowe.
Cool!
Zobaczmy. Rzeczywiście się upiekły. Jakie piękne! Co za zapach! Teraz trzeba je udekorować. Zrobię im słodkie buźki. No to jest to! Pięknie.
Oh, really?
Udekoruję je wszystkie. A ja mam piernik przyszłości. Muszę tylko nałożyć górę. I proszę, piernik rakieta gotowy. Dorzucę jeszcze kilka cukierków, żeby było ładniej. No już chcę polecieć w kosmos. Co za zapach, boski! Ojej, jakie gorące! Ale na bank są pyszne.
Awesome!
Jesteśmy gotowi. Ile tu smakołyków! Tego właśnie chciałam. Zacznę od tego apetycznego człowieczka. Jest przezabawny. Jaki chrupiący. Jest pyszny. Super.
Cool!
A teraz spróbuję tej rakiety. Leci!
Oh, really?
Prosto do mojej buzi. Jak smakuje? No, niestety niezbyt rewelacyjnie, ale jest okej.
Cool!
A te pierniczki są takie słodziutkie i takie kolorowe, aż się proszą, żeby je zjeść. Co właśnie zamierzam zrobić? Są dosyć miękkie i takie ładne. Które wybrać? Wiem. Zamknę oczy. Raz, dwa, trzy. Zwycięzcą jesteś ty. Zjem jeszcze kilka. Hurra, cieszę się, że mnie wybrałaś. Brawo! Y, teraz chcę makaron. Tylko jakiś niebanalny i pyszny. Robi się. Co tak siedzicie? Czas już leci. Zaskoczę was. Nie umiem czegoś takiego gotować. Kiedyś byłem doskonałym uczniem z chemii. Jestem gotowy. Zrobię to danie za pomocą palnika. Dobra, jedna zapałka. Zgaszę ją. Kurczę, to było gorące. Moje palce. Teraz wezmę kolbę tutaj i podgrzeję moją chemiczną miksturę. W międzyczasie podłączę kabelek. Do czego mi to potrzebne? A, zanurzę go tutaj i nabiorę całą strzykawkę zielonego płynu. Będzie niesamowicie kolorowy makaron.
Teraz musimy to wszystko schłodzić. Dobra. I na talerz. W porządku. Proszę bardzo. Będę miał bardzo kolorowy makaron.
Awesome!
Do widzenia. A teraz ten niebieski. O tak.
Okay.
A ja w międzyczasie zajmę się kapustą. Jest piękna, ma taki czerwony kolor. Nie będę z niej robić makaronu, ale mam swoje sekrety kulinarne. Trzeba ją włożyć do garnka. Zrobię bardzo smaczny i nietypowy makaron. Ale najpierw moja czerwona kapusta musi się ugotować. Co tam się dzieje? Mój niebieski makaron jest już gotowy. Jest bardzo ładny i smaczny. Okej, tego też już nie potrzebuję. Teraz żółty. A co ja mam robić? Wiem, wezmę kubek. Wsypię do niego troszkę tego makaronu. Właśnie tak. Calutki kubek. Teraz będę potrzebowała czajnika. Naleję wody. Ale oczywiście to jeszcze nie wszystko. Do gotowania użyję mikrofalówki. Okej, wkładam do niej kubek i czekam kilka minut. No, już prawie gotowe. Co? Tak po prostu? A co u ciebie? Kapusta ugotowana. Zrobiła swoje, więc wyciągam ją z garnka. Teraz wezmę jasny makaron i sprawię, że będzie kolorowy. Jak? Oczywiście za pomocą soku z kapusty, którą ugotowałam. Teraz makaron się zabarwi. Można wyciągać. Jaki niesamowity kolor! W sam raz. Będzie pyszny. Piękny niebieski makaron. Ale to jeszcze nie wszystko. Potrzebuję cytryny. Dla koloru i dla smaku. Przekroję ją na pół i wycisnę z niej sok. Wow, danie zmieniło kolor na różowy. Dokładnie taki, jaki chciałam. Teraz dodam brokatową posypkę. W końcu to bardzo nietypowy makaron. To będzie makaron dla kucyków i jednorożców. Ozdobię go. I danie gotowe. Jak to możliwe? Nigdy wcześniej tego nie widziałem. Niczego nie rozumiecie. O, mój makaron jest gotowy. Ułożę go na talerzu i oczywiście posypię serem. Muszę go powąchać. A, a wsik! O nie, jestem pokryta serowym proszkiem. Muszę porządnie posypać nim makaron.
Dam jak najwięcej. Ale to jeszcze nie wszystko. Użyję też farby w proszku. Jest taka fajna. A jak pachnie? A psik! Kurczę, no co jest? Dlaczego te posypki zawsze powodują, że kicham? Muszę tego dodać do makaronu. Żółty gotowy! Jesteś taka zabawna, cała w plamach! Właściwie to nie jest śmieszne. Lepiej będę kontynuować pracę. Teraz trzeba to wszystko wymieszać. Jaki kolorowy makaron! Bardzo mi się podoba. Już wszystko skończyłem. Jesteśmy gotowi. Zabieraj swoje zamówienia. Jak to wszystko apetycznie wygląda. Najpierw zjem ten makaron. Jest taki kolorowy i długi. Wspaniały!
Cool!
Cieszę się, przepis mnie nie zawiódł.
Amen.
Jaki piękny makaron dla kucyków i jednorożców. Spróbuję. Ciekawy smak. Jest piękny i ma coś w sobie.
Okay.
Cieszę się, że ci się podoba. A co to za makaron? Wow, ale się ciągnie. Ekstra. Ten kolor i ten serowy smak. No całkiem nieźle. Który z nich wybrać? Myślę, że ten jest najlepszy. Czy ja wygrałem? Pokonałem was wszystkich! Podobało ci się wideo? Jeśli tak, to subskrybuj kanał HAHANOM, żeby nie przegapić równie zabawnych i pysznych challenge'y. Do zobaczenia, pa pa!